I nawet te hangary, w których on stoi, one również w pewnym sensie są podłączone do internetu, nie tego publicznego oczywiście, tylko wojskowego, odpowiednio zabezpieczonego, ze względu na to, że, że tak jak do komputera wgrywa się tam aktualizację oprogramowania, różne inne rzeczy. I to jest bardzo ważne, żeby ten samolot stanowił element tego systemu wymiany informacji. Tu, tu też ważna taka zeszłoroczna sytuacja, zamówienie systemów I B C S, czyli tych systemów, które przede wszystkim służą do sterowania systemami obrony przeciwlotniczej, między innymi systemami Patriot, ale to jest to ta najnowsza generacja, która jest wprowadzana tak naprawdę w Polsce i w Stanach Zjednoczonych praktycznie jednocześnie. I ona wykorzystuje na przykład informacje przekazywane przez F trzydzieści pięć, który, można powiedzieć, jest takim informacyjnym odkurzaczem. On wciąga mnóstwo informacji, ale nie wszystkie wykorzystuje sam.